No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym weekly vlogu. Bardzo się cieszę, że znowu tutaj u mnie zagościliście. Obejrzyjcie teraz intro, w tym czasie macie czas, żeby zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Widzimy się zaraz.
It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found enough that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Hej, hej kochani, jak widzicie, my w końcu daliśmy radę wyjść z naszych czterech ścian. Jest dzisiaj przepiękna pogoda, dwadzieścia pięć stopni, także żal nie skorzystać. Wybraliśmy się, słuchajcie, na lody. Ja tutaj mam batida de coco, bo wszystko co z kokosem ja kocham. Jeżeli mnie oglądacie, to bardzo dobrze wiecie. W ogóle mamy tutaj stylowe maski, które dostaliśmy. Chciałam wam pokazać. Zobaczcie.
Dzień dobry.
A tak wygląda Markusek. Przyszykowani na spacer. Przycupnęliśmy, zjemy lody i czas na troszeczkę sportu. Przyda nam się.
You float like a butterfly, sing like a bee, warm like the summer sun and wild as the sea. Soft as the morning dew, you dance like the spring. The start of the river is where we begin, and as you flow into my open arms, we let it grow. So hold me closer now, I won't let go. I won't let go.
Kochani, dzisiaj w Niemczech jest Dzień Mamy, także mamy tutaj bukiet dla teściowej. Mąż podarował mi jeszcze czerwoną różę, mimo że mamą nie jestem. Miło, miło. I tutaj jeszcze czekoladki są. No, także idziemy do teściowej. No cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiejszy dzień znowu spędzimy aktywnie. Pierwszy plan był taki, że pojedziemy na wycieczkę rowerową, ale coś mi się tej wycieczki rowerowej odechciało i pójdziemy na spacer. I przy okazji zaplanowaliśmy geocaching. I teraz wszyscy, którzy nie znają pojęcia geocaching, koniecznie wygooglujcie, nie pożałujecie. Ja już Wam zdradzę, że um, chodzi tutaj o szukanie skarbów, także jest ciekawie. Wygooglujcie, ponieważ jest to naprawdę świetny sposób na spędzanie wolnego czasu. Także kochani, chodźcie z nami.
You float like a butterfly and sing like a bee. Warm like the summer sun and wild as the sea. Soft as the morning dew, you dance like the spring. The start of the river is where we begin, and as you flow,
Jesteśmy, słuchajcie, nad jeziorem Müggelsee i ja kocham naturę. Tutaj wszystko wygląda wyjątkowo magicznie. Drzewa są przepiękne, co mogliście zobaczyć na przebitkach. Markus się w ogóle śmieje, że mój dzisiejszy strój to taka typowa poszukiwaczka skarbów.
you float like a butterfly.
Pewnie się zastanawiacie, yy, <laughs> skąd ten nowy pieprzyk na mojej twarzy. Słuchajcie, to jest zamaskowanie ranki, która powstała przy yy, wyciskaniu. Nie róbcie tego, bo będziecie musieli malować fałszywe pieprzyki. Markus właśnie wyszukuje nam skarb, który znajdziemy tutaj w pobliżu. Tutaj jeszcze nie byliśmy, także musimy zaraz coś fajnego znaleźć. Jak już wspomniałam, wygooglujcie sobie w internecie, o co tutaj chodzi. Myślę zresztą, że nagramy z Markusem więcej vlogów właśnie z tematem geocaching. Kochani, pewnie się dziwiliście, gdzie ten skarb, o którym Wam opowiadałam, ale szukanie skarbów nie wypaliło z tego względu, że zaczął fiksować nam sprzęt. Także takie buty, ale mimo wszystko mieliśmy fajny spacer, także to się liczy. W ogóle zastanawiam się, czy nie nagrać Wam osobnego filmu o temacie właśnie geocaching. Taki film nagrałabym wspólnie z moim mężem. Myślę, że to byłoby takie fajne urozmaicenie na moim kanale. Jak widzicie tutaj zapewne, bo Wam macham, macham tą ręką jak zwykle, byłam na paznokciach. Mam wreszcie profesjonalnie wykonane paznokcie. Plan jest taki, że będę chodziła jeden miesiąc do kosmetyczki, a drugi miesiąc będę robiła je sobie sama. No, a dzisiaj, moi drodzy, jakbyście się zastanawiali, dlaczego ja jestem taka wystrojona jak stróż w Boże Ciało, to dzisiaj jest ten dzień. Dzisiaj jest druga rocznica naszego ślubu. Już mąż w ogóle słyszę, że wszedł do domu, ale zachowuje się cicho, pewnie myśli, że ja go nie słyszę. Także plan na dzisiejszy wieczór jest taki, że bierzemy sobie butelkę wina i idziemy na romantyczny spacer nad wodę. Tylko niestety jest dzisiaj bardzo chłodno, o tym nie pomyśleliśmy, także zobaczymy, czy wygra tutaj romantyzm, czy wygra jednak wygodnictwo. Jeżeli wygra romantyzm, to ubierzemy się po prostu ciepło i pójdziemy na ten spacer, a jak wygra wygodnictwo, to tak jak już się pewnie domyślacie, zostaniemy w ciepłym domku i w domku to wino wypijemy. Także tak, prezenty też e, drobne mamy, to znaczy e, prezent dla mojego męża doszedł, zaraz go Wam pokażę. Podobno mój prezent jeszcze nie doszedł pocztą, tak powiada mój mąż, ale on często mnie w takich kwestiach ściemnia, także zobaczymy.
I w ogóle dzisiaj o dwunastej w nocy będą już urodzinki mojego męża, także dzisiaj po prostu mamy co świętować. Rocznica ślubu, druga rocznica ślubu, e, urodziny męża, także moi drodzy, no koniecznie zostańcie z nami. No dobra, póki co wygrywa wygodnictwo, kochani. Pizza też miała być jedzona nad wodą, a będzie jedzona w ciepłym domu. Mąż teraz poszedł jeszcze po winko i będziemy po prostu udawać, że siedzimy we włoskiej restauracji. No i co mogę Wam powiedzieć? Tyle, że wygodnictwo wygrało. Zjedliśmy, zostajemy w domku, ale teraz mamy bardzo romantyczny plan, a mianowicie przyjrzymy sobie naszą em, skrzyneczkę, a w sumie to jest takie pudełeczko wspomnień, które jak widzicie pęka w szwach. Trzeba tutaj em, kupić kolejne, większe. Tutaj zbierałam wszystkie jakieś nasze pamiątki, bilety, korki od wina, tak naprawdę od początku naszego związku, także mamy tutaj sporo do przeglądania. Jeszcze nigdy tego nie robiliśmy tak naprawdę, także myślę, że troszeczkę nam to zajmie. A nie pokażę Wam, bo tutaj są tajemnice, słuchajcie, w środku. Zobaczcie, teściowa nam również sprawiła prezent na drugą rocznicę ślubu. Piękne różowe kwiatuszki. I tutaj coś ze sklepu Oil and Vinegar. My bardzo ten sklep lubimy. Tutaj dostaliśmy oliwę z oliwek i ocet winny z białego wina. Chyba Wam o tym nie wspominałam, ale my z Markusem uwielbiamy oliwę z oliwek. I są dwie takie rzeczy spożywcze, na których nigdy nie oszczędzamy pieniędzy, ponieważ yy, testowaliśmy wiele i naprawdę w tym przypadku y, potwierdza się to, że im droższe, tym lepsze. A mówię tutaj właśnie o oliwie z oliwek i o parmezanie. My ogólnie nie oszczędzamy na jedzeniu. Uważam, że można na innych rzeczach oszczędzić, ale właśnie jesteśmy miłośnikami dobrej oliwy z oliwek i dobrego parmezanu. Jako taka ciekawostka o nas jeszcze. No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj robimy grilla, coś ostatnio sporo grillujemy, tak się złożyło. Za chwilkę przychodzi nasz przyjaciel ze swoją dziewczyną, pokażę Wam, co pichce.
Pamiętacie, kochani, jak w poprzednim vlogu robiłam makaron Jamie'ego Olivera właśnie z ricottą i stwierdziłam, że na grilla wykorzystam ten przepis, a ja troszeczkę go przeinaczę, ponieważ nie będę tutaj robiła oczywiście już makaronu, ale wykorzystałam właśnie ricottę. Tutaj jest ta mieszanka przepyszna. Ten przepis macie pod poprzednim wiki vlogiem, także zapraszam Was serdecznie. I tutaj po prostu jeszcze dołożę pomidorki, to wszystko poleję jeszcze raz oliwą z oliwek, rukole i to będzie taka ala sałatka do grilla. No wygląda to przepysznie, bardzo aromatyczne, oczywiście dla osób, które lubią czosnek, bo to jest bardzo czosnkowe, ale wiecie sami swoje. Także nie będziemy sobie niczego żałować. Zrobiłam też tą sałatkę ziemniaczaną z poprzedniego weekly vloga, ponieważ ostatnio zrobiła ona taką furorę, że stwierdziłam, że muszę koniecznie to powtórzyć. W międzyczasie Markusek przygotował nam tutaj już stół. Zobaczcie, jakie kwiatki śliczne dostałam. Także zaraz zaczynamy grillowanie. Kochani, myślę, że czas się pożegnać. To był naprawdę intensywny tydzień. Ja nie nagrywałam Wam wszystkiego, ale mieliśmy tutaj małe przyjęcie u nas w domu, urodzinowe dla Markuska. Był szampan, był księżniczkowy, śmieje się, torcik. Wczoraj byliśmy u naszych sąsiadów i zrobiliśmy sobie wieczór gier. Także naprawdę był to bardzo fajny tydzień, ale dzisiaj tylko relaks. Ja właśnie zamówiłam nam sushi i plan jest taki, że to sushi skonsumujemy sobie zaraz w łóżku. Na relaksie. Będziemy wcinać właśnie sushi, oglądać jakiś fajny film. Ostatnio skończyliśmy oglądać serial Into the Night. Po polsku to jest chyba tłumaczone jako Zdążyć przed świtem, jeżeli czegoś teraz nie pomyliłam. I powiem Wam, że to serial ma sporo niedociągnięć. To nie jest nic wybitnego, ale myślę, że dla relaksu naprawdę można obejrzeć, tym bardziej, że serial wciąga. Bardzo podobał mi się też motyw polski, także jeżeli macie ochotę, to polecam Wam ten serial, ale tak jak mówię, bardziej dla relaksu. No dobrze, kochani, to co? To żegnam się. Mam nadzieję, że miło spędzicie ze mną swój czas. Jeżeli macie jeszcze chwileczkę, to koniecznie obejrzyjcie moje inne filmiki. Tutaj zawsze Wam pokazuję i tutaj, i jeżeli chcecie zostać ze mną na bieżąco, to też subskrybujcie mój kanał. Tutaj gdzieś to będzie. No, także uczyńcie to, a my widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Pa, pa!